Niemcy przywracają kontrole graniczne na wszystkich swoich granicach lądowych, by walczyć z nielegalną migracją, oraz Niemcy podpisują międzyrządową umowę z Kenią, w ramach której do Niemiec trafi nawet 250 tysięcy migrantów z tego państwa. To są wiadomości z jednego tygodnia. Ich zestawienie pokazuje pewne rozedrganie, w jakie wpadło niemieckie państwo, które znajduje się w pogłębiającym się kryzysie. No o tym, że kryzys w Niemczech to jest temat istotny z polskiego punktu widzenia, raczej przekonywać nie trzeba. Więc dziś postaramy się chociaż odrobinę lepiej ten proces zrozumieć. Serdecznie zapraszam Was na materiał. 0% prowizji przy inwestowaniu w akcje i ETF-y do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie, a do tego całe spektrum narzędzi, które pozwolą każdemu znaleźć swój własny sposób na lokowanie środków. To wszystko oczywiście w aplikacji firmy XTB, będącej partnerem kanału Polityka Zagraniczna. Link w opisie filmu. Istnieje naturalna pokusa, by nawet najbardziej złożone problemy próbować wytłumaczyć jedną złotą przyczyną. W przypadku Niemiec jest podobnie i zdecydowanie najczęściej wszystko co złe wyjaśnić mają wysokie ceny energii spowodowane dziś brakiem rosyjskiego gazu. To zagadnienie omówione zostało całkiem niedawno w osobnym materiale, gorąco zachęcam Was do jego obejrzenia. Niemniej równie dobrze w roli głównej przyczyny obecnego kryzysu można upatrywać przespanie rewolucji cyfrowej, brak odpowiednich inwestycji infrastrukturalnych czy brak silnego przywództwa politycznego w krytycznym momencie. A można sięgać jeszcze dalej i przyczyn obecnego kryzysu upatrywać w sposobie powstania niemieckiego państwa, czyli w sposobie zjednoczenia Niemiec, no bo przecież wybory, jakie podejmują Niemcy, dobitnie pokazują, że tych starych granic nie udało się zatrzeć. Niemcy wychodząc z recesji gospodarczej wpadły w stagnację. Wzrost gospodarczy na ten rok szacowany jest na poziomie 0,1% wzrostu gospodarczego i kiedy o przyczynę takiego stanu rzeczy, słabej kondycji niemieckiej gospodarki na tle również konkurencji, na tle również innych dużych europejskich gospodarek, kiedy o przyczynę takiego stanu rzeczy spytano specjalistę z niemieckiego Commerzbanku, rozmowę oczywiście zamieszczę Wam w linkach w opisie filmu, zaczął mówić o wieloletniej erozji konkurencyjności niemieckiej gospodarki. Również o cenach energii, ale również o słabych szkołach, słabych drogach itd., itd. Już na początku trzeba podkreślić koniecznie, jak złożona jest sytuacja, bo to nie jest tak, że Niemcy załatają problem związany z cenami energii i nagle będą w stanie stworzyć nową Dolinę Krzemową i staną się liderem gospodarki cyfrowej. To nie jest takie proste, a to właśnie przecież gospodarka cyfrowa na tym najwyższym poziomie jest tym, co dobija produktywność danej gospodarki, jest w stanie wyciągnąć ją na jeszcze, jeszcze wyższy poziom. Warto przypomnieć o tym, że wśród firm o największej kapitalizacji rynkowej w Niemczech nie znajdziemy takich, które powstały w XXI wieku. W Stanach Zjednoczonych będą to niemal wyłącznie takie firmy. Tymczasem na rynkach, gdzie Niemcy mieli tradycyjne przewagi, będące efektem kumulacji wiedzy i doświadczenia oraz stałego doskonalenia produktu końcowego, ma miejsce rewolucja technologiczna, niwecząca wypracowane przewagi.
Trudno tutaj o lepszy dowód niż to, że mówi się o tym, że po raz pierwszy od 87 lat Volkswagen planuje zamknięcie fabryki w Niemczech. Firma wypowiedziała umowy zbiorowe ze związkami zawodowymi, co ma być wstępem do masowych zwolnień. Ta informacja jak w soczewce skupia wiele ważnych aspektów całego kryzysowego zagadnienia. Marka z dziesięcioleciami tradycji nie daje rady utrzymać produkcji w Niemczech ze względu na wysokie koszty, zmieniający się rynek oraz azjatycką konkurencję. W opracowaniu New York Timesa przeczytamy taką opinię niemieckiej badaczki. Volkswagen działa na bardzo wrażliwym na cenę rynku, ale do tej pory był w stanie pobierać premię na wyższe koszty produkcji w Niemczech jako marżę Made in Germany, ponieważ Volkswagen zawsze był kojarzony z jakością. Ta kalkulacja już nie działa, ponieważ rynki nie rozwijają się zgodnie z oczekiwaniami, a konkurencja znacznie się poprawiła. Niemcy mają zatem problem, by wykształcić nowe silniki gospodarki, nowe motory napędowe dla niemieckiej gospodarki, a te tradycyjne mają dzisiaj znacznie trudniejszą sytuację rynkową niż w przeszłości. Niemcy mają starzejącą się infrastrukturę, ale nadal bardzo, bardzo restrykcyjne podejście do długu i do inwestycji. Niemcy mają kanclerza z bardzo dużym mniemaniem o sobie, z dużym ego i jednocześnie ze słabą pozycją polityczną zarówno w państwie, jak i na kontynencie. A i tak największe sprzeczności targają Niemcami w kwestii migracji. Po jednej stronie mamy potrzeby gospodarcze, mamy czysty biznes, a po drugiej stronie mamy rosnące napięcia społeczne, również związane z bezpieczeństwem, z porządkiem społecznym i stabilnością państwa. Ale nie przez przypadek ten film zaczął się od wstępu dotyczącego gospodarki. To jest bardziej złożony temat i wypadałoby mu poświęcić więcej czasu, ale tych tematów migracji i gospodarki niemieckiej ich nie da się rozdzielić, bo to są dwie strony tej samej monety. Niemcy znajdują się w punkcie krytycznym. Nie możemy przyjąć większej liczby migrantów, mówił rok temu prezydent Steinmeier. O przeładowaniu niemieckiego systemu azylowego mówi się od wielu, wielu miesięcy, a sprawa zyskuje priorytet w opinii wyborców, co nawet lepiej niż badania opinii pokazują kolejne wybory. Cały szereg złożonych problemów niemieckiego państwa kryje się dziś w cieniu migracji, która jest widoczna. Łatwo ją wskazać za główną przyczynę wszystkiego co złe, mimo iż sytuacja związana z migracją nie spadła Niemcom z nieba. Jest wynikiem ich własnej polityki otwartych drzwi, zresztą pod wieloma względami kontynuowanej, o czym za chwilę. W każdym razie antymigranckie AfD już dawno przestało być marginalnym fenomenem. To partia masowa o potężnym poparciu, o czym najlepiej świadczy zwycięstwo w Turyngii. AfD wygrała wybory lokalne, uzyskując niemal 33% poparcia. Razem z antysystemowym BSW skrajne partie stanowią dziś bardzo poważne wyzwanie dla politycznego mainstreamu. Tragedie takie jak ta sprzed wyborów, kiedy islamski terrorysta zadźgał nożem uczestników miejskiego festynu, tylko potęgują wrażenie, że państwo traci kontrolę nad sytuacją. Kryzys gospodarczy, rosnące koszty życia, tak stagnacja gospodarcza, nie najlepsze perspektywy na najbliższe miesiące, a na dodatek zachwianie poczuciem bezpieczeństwa. Nic dziwnego, że w takich warunkach ludzie szerzej zwracają się w stronę partii, które mówią, że trzeba cały ten układ rozwalić, które kontestują cały ten mainstreamowy układ. I nic też dziwnego, że te mainstreamowe środowiska podejmują działania, które mają Ograniczyć wzrost partii skrajnych, bo te partie skrajne już nie są absolutnie skrajne pod względem poziomu poparcia. 33% poparcia w wyborach lokalnych, 1/3 Niemców zagłosowała w Turyngii na AfD. To nie jest partia skrajna, jeśli chodzi o poziom poparcia. Więc coś trzeba z tym zrobić. Trzeba wysłać jasny sygnał polityczny, który ma w jakiś sposób będzie ograniczał wzrost przynajmniej tych środowisk. No i takie działania głośne, medialne, kontrowersyjne, które muszą odbić się echem międzynarodowym, jak przywrócenie kontroli na granicach, no trudno nie upatrywać w tym właśnie takiej zagrywki. Zagrywki obliczonej na to, by zatrzymać wzrost skrajnych opcji w kontekście wyborów, które do Bundestagu odbędą się już w przyszłym roku. Tylko to wszystko nie zmieni charakteru niemieckiej gospodarki, która jest, była i będzie nastawiona na masową migrację, ponieważ Niemcy stawiają dzisiaj kontrole graniczne z jednej strony, a z drugiej strony podpisują umowy na kolejne setki tysięcy migrantów, które mają do Niemiec trafić w najbliższym czasie. Przy obecnych trendach demograficznych w Niemczech do 2035 roku będzie brakować nawet 7 milionów wykwalifikowanych pracowników. Dziś w gospodarce jest ponad 700 tysięcy wakatów. Starzejące się społeczeństwo nie będzie w stanie zaspokoić potrzeb potężnego rynku pracy, co skłania Niemców do gorączkowego poszukiwania siły roboczej, której źródłem ma być migracja. Niemcy potrzebują siły roboczej z Europy i wielu innych krajów na całym świecie. Ta podpisana umowa ma pomóc nam zrekompensować niedobór wykwalifikowanych pracowników, powiedział Scholz podczas podpisania umowy, która sprawi, że do Niemiec trafi nawet do 250 tysięcy Kenijczyków. Dzięki porozumieniu w sprawie migracji i mobilności podpisanemu dziś w Samarkandzie w Uzbekistanie umożliwimy wjazd do naszego kraju osobom o wyjątkowych talentach, mówił kanclerz po podpisaniu umowy ułatwiającej migrację właśnie z Uzbekistanu. Brak pielęgniarek ma rozwiązać zaciąg z Filipin, a sektor IT ma polegać na migracji z Indii. I to wszystko są informacje z ostatnich miesięcy, bądź z ostatnich nawet dni. Ta informacja o 250 tysiącach Kenijczyków zbiegła się w czasie z kontrolami na granicy, między innymi z Polską. Niemcy gorączkowo poszukują dzisiaj nadal migracji i siły roboczej do swojej gospodarki. Ktoś może zarzucić mi tutaj dużą nierzetelność, że zestawianie tych dwóch kwestii, czyli nielegalnej migracji oraz tej legalnej, jest nie w porządku, bo to są zupełnie odrębne tematy. I oczywiście jest potężna różnica między różnymi typami migracji. To nie jest to samo. Nie chcę, żebyście mieli poczucie, że stawiam tutaj jednoznaczną symetrię, znak równości między ludźmi, którzy przedzierają się przez granicę nielegalnie, a takimi, którzy migrują do państwa w ramach jakiejś umowy międzynarodowej. No ale jednocześnie to, że coś odbędzie się w ramach jakiejś umowy międzynarodowej, no nie oznacza, że tym procesem będzie się dało zarządzić, szczególnie kiedy skala ma być taka, która sięga na przykład ćwierć miliona ludzi z jednego państwa. To znaczy wiara to, że coś odbędzie się w ramach umowy międzynarodowej, to oznacza, że z Kenii czy z Uzbekistanu dzięki temu Niemcy będą ściągać wyłącznie wykwalifikowanych lekarzy, inżynierów i generalnie przyszłych noblistów, no to przecież jest czysta abstrakcja. Bardzo podobne nadzieje wiązano z migracją tą z 2015 roku. Tym procesem też miało dać się zarządzić, tak? To ci ludzie też mieli uzupełnić luki na rynku pracy. No, nie do końca to się udało. Po drugie, to zestawienie jest tak skrajne, to znaczy z jednej strony bardzo takie mocne, głośne, kontrowersyjne działania na granicach oraz jednoczesne podpisywanie umów na 250 tysięcy migrantów z Kenii. To zestawienie jest tak kontrastuje je ze sobą, że warto je zestawić, warto to uwypuklić, nawet odnotowując, że oczywiście nie ma tutaj symetrii między różnymi typami migracji. Po trzecie, widać tutaj doskonale, że to, co wyznacza sposób patrzenia Niemców na problem migracji, to jest przede wszystkim niemal wyłącznie gospodarka. Urasta do rangi istotnego problemu to zagadnienie polityczne, czyli zarządzanie emocją społeczną, jaka jest efektem migracji. Natomiast to jest rzecz drugorzędna. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o realne działania niemieckiego państwa, to tutaj zapotrzebowanie niemieckiej gospodarki i rynku pracy jest czymś absolutnie pierwszorzędnym. I zwróćcie uwagę, że w tej narracji zupełnie już nie pojawiają się kwestie humanitarne, które były tak głośno podnoszone w tej pierwszej fazie otwarcia się na migrację. Kiedy okazało się, że ta migracja nie do końca jest przydatna z punktu widzenia gospodarki, ci ludzie stają się trochę zbędni, a mówi się o migracji wyłącznie w takich właśnie kategoriach: potrzebujemy siły roboczej do napędzania naszej gospodarki. To jest bardzo jednoznaczne i wybija się, to jest bardzo jaskrawie przedstawiane przez samego kanclerza, stąd te cytaty, które przed chwilką przytoczyłem. I wreszcie po czwarte, dla tej szerszej dynamiki politycznej czy społecznej, to czy migracja będzie legalna czy nielegalna, może okazać się być absolutnie trzeciorzędne. No bo jeżeli taki Niemiec będzie w ramach właśnie rozpędzającego się kryzysu państwa, braku zaufania do państwa, przy starzejącej się infrastrukturze, rosnących cenach energii, życia i tak dalej, będzie widział, że w jego okolicy osiedliło się kilkuset Kenijczyków z rodzinami, to nie wiem, czy będzie zadawał sobie pytanie, w jakim trybie ci ludzie, w jaki sposób zjawili się w Niemczech. Czy to jest na podstawie umowy takiej czy owakiej. To raczej będzie pchało go do określonej opcji politycznej, niezależnie od tego, jeżeli jest podatny oczywiście na retorykę prezentowaną przez takie AfD, to będzie go pchało w stronę takiej partii, niezależnie od tego, czy to odbędzie się w ramach legalnej umowy, czy też nie. Ale ponad wszystko to pokazuje, jakby, jak potężne sprzeczności targają dzisiaj niemiecką polityką, niemieckim państwem, no bo jednoczesne zamykanie granic na migrację, to znaczy kontrolę na granicy oraz jednoczesne w tym samym czasie podpisywanie umów na 250 tysięcy migrantów z Kenii, no to pokazuje, że to rozedrganie niemieckiego państwa jest dzisiaj naprawdę duże. Rozpędzanie się w Niemczech sentymentu spod znaku kiedyś było lepiej jest dla Polski oczywiście niebezpieczne, bo trudno powiedzieć, przy jakim kiedyś Niemcy się zatrzymają, kiedy kryzys będzie się pogłębiał.
Jednocześnie jednak to, że są takie prognozy, że za 10 lat będzie w Niemczech brakowało 7 milionów pracowników, czy to powinno w naturalny sposób prowadzić do konkluzji, że trzeba sprowadzić 7 milionów osób do pracy? Z rodzinami z różnych części świata, z różnych kultur, ludzi często, którzy przez pokolenie czy dwa będą mieli znacznie wyższy wskaźnik dzietności niż Niemcy. To znaczy, gospodarka jest oczywiście bardzo ważna, tylko czy ona jest aż tak kluczowa, że powinna wyznaczać sposób działania państwa w tak kluczowej kwestii, jak to, kto mieszka na danym terytorium? To znaczy, komu ma służyć ta gospodarka? Czy ona może być oderwanym od rzeczywistości zestawem wskaźników? Niemieckie eksperymenty z migracją powinien być dla Polski poważny przyczynek do dyskusji i rozmyślań na temat naszych własnych priorytetów i sposobu działania polskiego państwa w przyszłości w tej kwestii, bo nas czekają bardzo podobne decyzje, tylko w najbliższej przyszłości. To jest dyskusja na temat tego, czym w ogóle ma być państwo, komu ono ma służyć, czym jest gospodarka w ramach właśnie czegoś szerszego, czym jest państwo. To są trudne zagadnienia i trudno jest tutaj o jednoznaczny priorytet, ale jeżeli nie podejmiemy decyzji w tej kwestii, to będziemy dryfować i wszystko stanie się jakoś samoczynnie, bez naszej decyzji, więc warto to przemyśleć już teraz. Zresztą trwają prace nad polską strategią migracyjną. Jak pojawi się ta strategia, to prawdopodobnie omówimy sobie ją tutaj w szczegółach. Tym niebezpieczeństwem, które już nie tyle jawi się na horyzoncie, ale jest już w przedpokoju, jest kwestionowanie w Niemczech euroatlantyckiej orientacji tego państwa, co oczywiście dla Polski jest bardzo niebezpieczne. Jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli materiał, który ukazał się na kanale całkiem niedawno. Znajdziecie link do niego gdzieś teraz albo na ekranie, albo w opisie filmu. Niemców musimy trzymać w jednym spokoju z Amerykanami tam, gdzie jest to możliwe, a tam, gdzie jest to niemożliwe, musimy z nimi rozmawiać w kolegialnych europejskich gremiach. To nie jest fantastyczne rozwiązanie, ale najlepsze, jakie mamy do dyspozycji. Już pojawiają się oczywiście, co nie powinno nas zaskakiwać, na tych właśnie skrajnych flankach postulaty odnowienia współpracy gospodarczej z Federacją Rosyjską. Nic dziwnego, no ale właśnie poprzez... Nie ma innego sposobu, by kontrolować w jakiś sposób ten proces, niż właśnie przez euroatlantycką, zakotwiczenie Niemców w euroatlantyckich instytucjach międzynarodowych. I wreszcie sama decyzja. To znaczy Niemcy od tak ogłosiły, że de facto zaburzają w istotny sposób funkcjonowanie strefy Schengen oraz kwestionują w pewien sposób jeden z filarów funkcjonowania Unii Europejskiej, czyli wolny przepływ ludzi. Państwo centralnie położone na europejskim kontynencie, podejmując taką decyzję, wprawia w ruch proces, który dotyczy całej Unii Europejskiej, co oczywiście zdenerwowało bardzo mocno wszystkich dookoła, w tym Polskę. Polski premier powiedział, że dla niego ta decyzja jest nie do zaakceptowania i że będzie żądał działań na poziomie Unii Europejskiej. Komisja Europejska oczywiście już wszczęła poważne śledztwo o naruszenie praworządności w Niemczech. Grożą im bardzo wysokie kary finansowe. Oczywiście nic takiego nie miało miejsca. Komisja Europejska opublikowała tylko jakiś zdawkowy komunikat. Generalnie Komisja Europejska w ostatnich tygodniach zajmowała się sama sobą, czyli formowaniem nowej Komisji Europejskiej. Możecie mi nie uwierzyć, ale naprawdę tej europejskiej tej brukselskiej, powiedzmy, bańce informacyjnej w ciągu ostatnich tygodni jednym z podstawowych tematów było to, czy będzie parytet płci w Komisji Europejskiej, czyli czy będzie tyle samo mężczyzn, co kobiet. Autentycznie to był gorący temat. W każdym razie ten temat dopiero pewnie stanie na agendzie europejskiej, ponieważ dużo się dzieje również w tych kwestiach wewnętrznych, powódź, jak i z jednej strony w państwach Europy Centralnej, ale też właśnie jeśli chodzi o sprawy europejskie, formowanie się nowej Komisji Europejskiej, więc ten proces dopiero wkroczy, tak, znaczy ta decyzja Niemiec wkroczy tak naprawdę do europejskiej polityki w najbliższych tygodniach i bardzo warto przyglądać się, co będzie się działo w tym względzie, bo to będzie istotny barometr siły politycznej sprawczości konkretnych aktorów na europejskiej scenie politycznej. Jak niezależna jest nowa Komisja Europejska, co może zrobić Niemcom, kiedy podejmują tego typu decyzje, czy będzie chciała cokolwiek zrobić. Jak silne są Niemcy, czy mogą od tak podjąć sobie na własną rękę decyzję, bo oni teoretycznie mogą to zrobić, to znaczy oni mówią, że to są tymczasowe kontrole, tak? Tylko że mówią, że to są tymczasowe kontrole do czasu, padają takie argumenty, do czasu wprowadzenia paktu migracyjnego, który może wejść w życie za 2 lata, ale tak naprawdę nie wiadomo do końca, w jakim kształcie on wejdzie w życie, bo nie wiadomo, w jaki sposób państwa będą implementować zapisy paktu migracyjnego, więc to jest mocno naciągana retoryka. Tak naprawdę nie wiemy, jak długo będą trwały te kontrole graniczne i dużo zależy tutaj właśnie od tego procesu politycznego. I to będzie też miernik siły na przykład polskiego rządu. To znaczy, jeżeli polski premier z europejskim statusem mówi o tym, że coś jest dla niego nie do zaakceptowania, no to ja mam taki flashback, no bo ja już to słyszałem w odniesieniu na przykład do paktu migracyjnego. No i co? No i nic. I pytanie, czy to, że coś jest dla nas nie do zaakceptowania, oznacza, że po prostu tak mówimy, czy że podejmiemy działania polityczne i prawne, które doprowadzą do tego, że taka decyzja rzeczywiście będzie niemożliwa do utrzymania się w europejskim porządku prawnym i gospodarczym. No bardzo chciałbym zobaczyć jakieś aktywne działania Polski na arenie międzynarodowej w tym względzie, no bo jeżeli coś jest dla nas nie do zaakceptowania, a to mimo wszystko będzie trwało przez ileś miesięcy, to będzie oznaczało, że to, że coś jest dla nas nie do zaakceptowania, że to po prostu nie ma większego znaczenia w europejskiej polityce. A miejmy nadzieję, że tak nie jest, więc przyglądajmy się, jak będzie wyglądała dyskusja, czy cały proces polityczny związany właśnie z tą decyzją podjętą przez Republikę Federalną Niemiec. A dzisiaj serdecznie dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia następnym razem.